Już włączam, ja w tej chwili nagrywam, w tej chwili nagrywam tą naszą łączność, także będzie to wrzucone dzisiaj wieczorem na YouTube. Jeszcze raz powtórz mi, to, powtórz mi teraz swój znak, yy, a ja oczywiście nagrywam, będziesz miał odzwierciedlenie tego, jak byłeś słyszalny w mobilu w miejscowości Wuppertal, zachodnie Niemcy. Proszę, Tomek.
Serdecznie, także, także jeszcze raz Cię pozdrawiam. jeden sześć jeden Bravo Delta sześć cztery sześć, operator Tomasz, Polska Południowo-Wschodnia, miejscowość Jasło, Podkarpacie. Teraz to troszeczkę może i mocniej, może, może idzie, nie wiem jak to, jak to w tym momencie, jakie tam wskazania mam u Ciebie, Tomasz, bardzo proszę mikrofon.
E, dziękuję oczywiście za momencik, tylko wyrzucę sobie na luz, bo musiałem troszkę odjechać, bo mi tu mobil podjechał. E, Tomek, powiem w ten sposób, e, mniej więcej będzie widać teren, są to fabryki i tak dalej. Stoję w tej chwili e, przy, przy, przy wielkim, że tak powiem, sklepie, bardzo znanym w Niemczech, przy Poco. E, także tutaj kolega akurat przyjechał jakieś tam meble odebrać. E, jestem busem, e, mój, mój mobil to jest Mercedes Sprinter, e, warunki nadawania to jest Jackson pierwszy sześciobandowy z A S C. Mikrofon K V N M cztery pięć dwa w starej obudowie i oczywiście radio Jackson pierwszy, jak mówiłem. Na wyjściu w tej chwili u mnie jest jakieś sto dwadzieścia watów, korzystam ze wzmacniacza Hotel Foxtrot siedem cztery siedem Boster. Proszę Tomek, raz jeszcze mikrofon do Ciebie, bo ja gadam i nagrywam, a to chodzi o to, żebyś Ty był słyszalny, żebyś Ty słyszał siebie. Proszę Tomek.
Ci bardzo, dziękuję Ci bardzo. Tutaj ja teraz troszeczkę zwiększyłem moc, około setki w tej chwili na wyjściu z anteny. Także, także tak to idzie, wzmacniacz Z A G P V sto trzydzieści jeden na jednej lampie. Także w tej chwili, w tym momencie tak to, tak to wychodzi ode mnie. No fajnie, tylko mi powiedz, jak to szukać na YouTubie. Jeżeli to wrzucisz, to, to, to ja bym to bardzo chętnie obejrzał. Bardzo proszę, Tomasz, mikrofon.
Posłuchaj, wystarczy, że w Google wpiszesz sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta siedem dziewięć siedem. Otworzy Ci się strona YouTube, na pewno będziesz miał filmy, wideo ponagrywane, oczywiście wszystko zawsze telefonem komórkowym. Dzisiaj mam trzy do wrzucenia, twój i jeszcze dwa filmy kolegi, kolegi dwanaście kilometrów od, od miejscowości, no Jan Paweł drugi, nasz Karol Wojtyła stamtąd pochodził. Przepraszam, że zapomniałem, czekaj, czekaj, już mi się przypomi-, przypomina momencik. No nieistotne, szkoda, szkoda, że tak powiem, żeby, żeby kadry uciekały. E, Tomek, powiem tak, sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta siedem dziewięć siedem, wpisać tylko w Google, wyskoczą Ci moje filmy, tam przejrzysz sobie wszystkie filmy użytkownika, klikniesz na YouTube i oczywiście wyjdzie Ci wszystko. Jest tam prezentacja mojej bazy, dużo moich D X-ów, karty Q S L, jeszcze czas, kiedy byłem w Polsce, także na chwilę obecną posiadam również radio bazowe, antenę kierunkową do tego Spektrum tysiąc sześćset, tylko obecnie szukam innego mieszkania, bo tutaj, gdzie mieszkam na tą chwilę w Wuppertalu, nie ma możliwości postawienia anteny na dach. Także z hobby nie chcę się rozstawać i przez to pracuję na mobilu. Także tak to wygląda. Proszę, jak odebrałeś?
Tutaj zapisałem, wiesz, będę szukał tam gdzieś koło wieczora może, yy, czy tam gdzieś jutro, jak mi się uda.
Tutaj y, znaleźć to, to będzie super. No, także Tomasz, pozdrawiam jeszcze raz. Fajnie, że to nagrywane, będę się mógł y, prawdopodobnie tam gdzieś usłyszeć i, i zobaczyć, jak to, jak to szło wszystko w tamtą stronę. Tomasz, pozdrawiam, zapisałem wszystko, miłego popołudnia, miłego wieczoru życzę. Yy, do usłyszenia. Jeden sześć jeden Bravo Delta siedem dziewięć siedem, jeden sześć jeden Bravo Delta sześć cztery sześć, operator Tomasz, Podkarpacie, Polska Południowo-Wschodnia, miejscowość Jasło. Pozdrawiam, siedem trzy i do usłyszenia.
E, dziękuję pięknie, Tomek, dziękuję oczywiście za łączność. E, także jeżeli, jeżeli nie doleciało, to mówię raz jeszcze YouTube, wpisać tylko w Google, nie musisz wchodzić w ogóle na stronę YouTube, tylko w Google wpisz, automatycznie, automatycznie połączy cię z serwerem i tam już będziesz mógł dojrzeć. Także idealne warunki dzisiaj, cały dzień od siódmej rano całą Polskę słychać. Także dzięki pięknie, Tomek, siedemdziesiąt trzy pięć jeden dalekich potwierdzonych życzę i do usłyszenia. sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta siedem dziewięć siedem, sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta sześć dziewięć sześć. Jeżeli numer przekręciłem, to sorry, ale mówię, jestem w aucie, nie mam możliwości zapisania. Jeżeli tak, to mnie popraw na finał.
Brawo Delta sześć cztery sześć, sześć cztery sześć Tomasz, Bravo Delta sześć cztery sześć.
Bravo Delta sześć cztery sześć, oczywiście jeszcze raz sorry. Także do usłyszenia, Tomek, hej, hej. Kto wołał Bravo Delta siedem dziewięć siedem, proszę.
Naszej łączności tam coś nagrałeś, czy nie bardzo?
E, jeszcze raz, ja nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, Kraków. E, ja teraz ruszam autem, także jeszcze raz kolego z Krakowa, proszę.
No nie, pytam się, czy też tam zdążyłeś coś ewentualnie nagrać, wiesz, to naszą łączność wcześniejszą, czy coś tam jakiś filmik wrzucisz, czy nie bardzo?
E, ja w tej chwili nagrywam, jeszcze nie wyłączyłem telefonu, dalej nagrywam.
Telefonu, czyli tam z kolegą, kolega z Jasła, czy z kolegą, tak. To w takim razie ten filmik tam cały czas, cały czas będzie. Okej, no to w takim razie, to w takim razie ja sobie tam właśnie oglądam, odsłucham, jak to, jak to do ciebie leciało.
Łukasz.
No i jeszcze raz pozdrawiam, dziękuję, nie zajmuję częstotliwości.
No ja potrzebuję dobre pół godziny.
E, podaj mi jeszcze twój znak, kolego z Krakowa, twój znak mi podaj.
A to już jesteś już?
Nie mam jako takiego jeszcze w tej chwili.
Kurde, no.
Czekam, czekam na nadanie mi znaku, natomiast moje wywołanie dwudziesty, dwudziesty Kraków.
Dobre pół godziny. Co?
Pozdrawiam.
No i.
Rozumiem, to ja pamiętam, rozmawiałem z tobą, ty nadajesz z Alana osiemdziesiątego siódmego, prawda?
osiemdziesiąty siódmy, kolego, mikrofon R D osiemnaście osiemnaście po przeróbkach, antena półfalowa, wysoko ponad trzydzieści metrów nad ziemią.
Tak, tak, przypominam sobie teraz, wtedy nie rejestrowałem, teraz, teraz rejestruję i za momencik wyłączam telefon. Także dziękuję raz jeszcze, wszystkiego dobrego dla, dla Krakowa oczywiście i do usłyszenia. trzynaście łamane na sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta siedem dziewięć siedem, połączności.